Dzień Covidowej Żałoby Narodowej. Pod takim hasłem ma dziś odbyć się spontaniczna akcja uczczenia pamięci wszystkich, którzy przegrali w walce z COVID-19. Ma być to również wyraz wsparcia dla rodzin, które mierzą się z tą stratą.
Wydarzyła się ogromna tragedia. Mamy żałoby narodowe, jak spadł samolot pod Smoleńskiem, a mamy żałobę narodową, jak była katastrofa górnicza czy katastrofa kolejowa, a tu umarło 178 tysięcy osób i nie mamy ani dnia żałoby narodowej, więc jak rządzący nie robią, no to my, obywatele, postanowiliśmy zrobić taki dzień i ten dzień jest właśnie dzisiaj.
Każdego dnia z powodu COVID-19 umiera w Polsce kilkaset osób. Szpital tymczasowy w katowickich Pyrzowicach od dłuższego czasu wykorzystywany jest niemal w całości.
Z marca, kiedy zaczęliśmy funkcjonować, do szpitalach było przyjęte ponad 1000 osób i około 20% osób zmarło.
Tak dramatyczne dane nie pochodzą wyłącznie ze szpitali tymczasowych, gdzie trafiają pacjenci w najcięższym stanie zakażenia.
Niestety COVID-19 to choroba, która zbiera śmiertelne żniwo i to myślę, że statystyki pokazują, jak bardzo śmiertelne. W ubiegłym roku zmarło w naszym szpitalu 25 osób na COVID-19. W tym roku jest to już 75 osób.
Przy czym to śmiertelność spowodowana COVID-19 w szerokim tego pojęcia znaczeniu, bo jest ona spowodowana bezpośrednio zakażeniem, nieprzyjęciem szczepionki bądź po prostu brakiem szans na szybkie leczenie, gdy szpitale są przepełnione. Dziś każdy, kto ma ochotę przyłączyć się do obchodów Dnia Covidowej Żałoby, ubiera się na czarno, a o godzinie 18 w oknie zapala świeczkę.
Barbórka w cieniu koronawirusa i wygaszania kopalń. 4 grudnia w tym roku przypada w sobotę, ale już dziś w kopalnianych cechowniach w Rudzie Śląskiej odbyły się uroczystości związane ze świętem wszystkich górników. W kopalni Ruch Bielszowice wręczano medale za długoletnią służbę oraz odznaki dla zasłużonych dla górnictwa. Złożono także kwiaty pod figurą świętej Barbary.
Takie mamy czasy, że żyjemy w czasach koronawirusa i musimy się do tego dostosować dla dobra wszystkich, żeby epidemię zwalczyć. Nasze uroczystości może trochę skromne, ale jakby nie było, odbywają się tradycyjnie, a przede wszystkim odbywają się ukłony przed składanie gorących próśb o bezpieczeństwo przed świętą Barbarą.
Ruda Śląska jest miastem górniczym. Wyrosła na właśnie węglu, na górnictwie, na przemyśle. Więc to jest nasze święto także jako miasta. My świętujemy, nawet jeżeli są przeciwności, nawet jeżeli jest epidemia koronawirusa, nawet jeżeli są zapowiedzi, że górnictwo musi się zmieniać, że górnictwo musi zostać restrukturyzowane, zmieniane.
Tradycyjne uroczystości 4 grudnia rozpoczną się jak co roku od pobudki, jaką funduje Górnicza Orkiestra mieszkańcom Katowic. Dzień na Nikiszowcu rozpoczną o godzinie 7 muzycy kopalni Wieczorek.
Tradycyjnie będziemy sobie tutaj szli od naszej siedziby na Zamkowej, będziemy się starali wejść na rynek. No, to będzie też improwizacja, bo nie zawsze jest tak, jak chcemy. Może nam ktoś zatarasować drogę, jakiś samochód, wtedy na szybko musimy zmieniać trasę, czy jakiś stragan, ale myślę, że ludzie, którzy przyjadą nas posłuchać, się z nami spotkać, to nas znajdą, bo będziemy słyszeli tu na Nikiszowcu.
W ramach obchodów Barbórki miasta organizują także różne wydarzenia, m.in. sportowe. Choćby w Rybniku odbędzie się bieg barbórkowy. 170 wystawców i kilkadziesiąt punktów gastronomicznych. Rozpoczyna się jarmark na Nikiszu. Jeżeli zastanawiają się Państwo, jakie ozdoby można jeszcze kupić na nadchodzące święta Bożego Narodzenia, to tutaj na pewno będzie z czego wybierać.
Ręcznie robione szopki, artykuły dla dzieci szyte, wszystko, nadruczki na bodziakach świąteczne, nie wiem, <laughs> sukienki, opaski, wszelkiego rodzaju dodatki świąteczne i na stół, i do ubrania dla dzieci.
Dzwonki świąteczne, świeczniki takie na tea lighta zapalić, aniołki, no i stroiki.
Wszystko, co potrzebne, żeby w domu był nastrój świąteczny.
Dokładnie tak.
Stroiki, choinki z drewna, domki z drewna, zabawki, czego dusza zapragnie.
Jarmark w katowickim Nikiszowcu to co roku jedna z największych tego typu imprez w województwie śląskim. W tym roku zaplanowano występy m.in. chórów, a także kapeli fedaków. Docelowo miało być obecnych około 300 wystawców, ale ze względu na epidemię nie było to możliwe.
To jest dla nas najważniejsze, że on się odbywa po prostu. Natomiast też ze względu na sytuację postaraliśmy się i nasze doświadczenia, żeby jarmark troszeczkę się powiększył w sensie przestrzeni dla odwiedzających. W związku z czym też musieliśmy delikatnie zmniejszyć liczbę wystawców, ale to tylko dlatego, żeby wszyscy czuli się komfortowo i bezpiecznie. Z nowych rzeczy no, mamy iluminacje, które będą wieczorem uświetniały nam jak gdyby całą dzielnicę czy cały tutaj rynek nikiszowiecki.
Tegoroczny jarmark na Nikiszu potrwa przez 3 dni i zakończy się w niedzielę o godzinie 20. Paweł Jędrusik, Silesia Flesz.
Jeden pas mniej, a zamiast niego drzewa. W Katowicach rozpoczęły się nasadzenia na Alei Korfantego pomiędzy rondem a rynkiem. Wcześniej ulica została już do tego przygotowana. Kierowcom zabrano kawałek jezdni, bo będą tam rosły klony.
Ulica została zawężona już kilka tygodni temu i warto tutaj podkreślić, że mimo początkowych głosów sprzeciwów te miejsca nie korkują się. Jest cały czas dobrze tutaj utrzymana ta droga, jeżeli chodzi o przepustowość, także cieszymy się, że te początkowe głosy sprzeciwu już ucichły i przystąpiliśmy do tego najważniejszego elementu, jeżeli chodzi o zazielenianie tej ulicy.
Klony są już wyrośnięte, mają około 7 metrów wysokości. Wzdłuż torowiska tramwajowego na razie pojawiło się 8 drzew, jednak będzie ich więcej. Łącznie ma rosnąć tu aż 56 drzew. Ma to być początek zielonej rewolucji w Katowicach.
W tej perspektywie kolejnych 2 lat, jeżeli chodzi o ścisłe Śródmieście, ta zieleń pojawi się na placu Sejmu Śląskiego. Zazielenimy ulicę Warszawską, ale będziemy realizować także zielone projekty w dzielnicach.
Jednak dla niektórych kierowców takie zielone światło to niekoniecznie powód do radości.
Uważam, że jest dużo innych miejsc, które można by było w ten sposób zagospodarować w Katowicach, a niekoniecznie przeszkadzać gdzieś tam w ruchu, no bo jest to jednak śródmieście śródmieścia.
Nie tylko osoby poruszające się na co dzień zwężoną aleją Korfantego mają wątpliwości, że ten pomysł urzędnicy przemyśleli.
Problem bardziej leży tutaj w tym, żeby móc dojeżdżając do centrum sprawnie zaparkować w jednym, drugim, trzecim, piątym lub dziesiątym parkingu podziemnym i potem pieszo lub w jakikolwiek inny sposób dostać się, nie wiem, do danego punktu, do którego chcemy się dostać. Natomiast ograniczanie w ogóle ludziom możliwości wjeżdżania do centrum, zawężając ulicę, to nie jest rozwiązywanie problemów komunikacyjnych. Rozwiązaniem problemów komunikacyjnych oraz problemu braku zieleni w centrum jest przemyślane, systematyczne planowanie miasta.
W pełnej krasie zieleń pomiędzy rynkiem a rondem będzie można podziwiać z tramwaju i samochodu na wiosnę. Po 28 drzew zaplanowano po dwóch stronach torowiska, a pomiędzy nimi będą rosły krzewy i byliny. Koszt nasadzeń tylko po jednej stronie to około 200 tysięcy złotych. Strażnicy miejscy poszukiwani. W Katowicach i Gliwicach ogłaszane są kolejne nabory. Choć często w innych służbach mundurowych na jedno miejsce przypada kilku chętnych, to w Straży Miejskiej nie jest to standardem.
Na przestrzeni 2 lat w Straży i w gliwickiej jednostce pracuje 17 osób więcej. W chwili obecnej wypełnionych jest 99 wakatów, z czego 83 strażników. Brakuje jeszcze 6 strażników. W chwili obecnej prowadzony jest nabór i myślę, że uda się to wypełnić. Zainteresowanie pracą w Straży Miejskiej zmieniło się tak, jak rozpoczął się COVID.
Stabilne zatrudnienie, dodatki motywacyjne i regularna organizacja pracy to niektóre z atutów, które mają przekonywać potencjalnych kandydatów. Ci przez kilka miesięcy są szkoleni jako aplikanci, zanim sami wyjdą w teren. Wymagania nie są wysokie, ale wynagrodzenie też nie powala. Na początek to około 3000 zł brutto. Tak samo jest w Katowicach. Tutaj prezydent podjął kilka miesięcy temu decyzję o zwiększeniu liczby strażników. Jednak po drugiej już rekrutacji wszystkich wolnych etatów nie udało się wypełnić. W międzyczasie niektórzy z jednostki odchodzą.
Przypływ pracowników, odpływ pracowników, no każdy teraz W dobie dzisiejszego rynku pracy no, szuka czegoś lepszego dla siebie, no i gdy znajdzie, to przechodzi. To nie jest tylko, że strażnik miejski zmienia firmę zatrudnienia, ale także w innych firmach ludzie, znajdując albo otrzymując lepszą ofertę pracy, również przechodzą do innych instytucji, innych firm.
W Gliwicach potrzeba na razie 6 strażników, w Katowicach ledwo co zakończył się nabór na 23, a dokumenty złożyło tylko 9 osób. Dlatego wkrótce można spodziewać się ponownej rekrutacji.
Prowadzi do niedotlenienia i śmierci, jest odpowiedzialna za pandemię COVID-19. Promieniowanie, jakie wytwarza, jest tak silne jak wybuch bomby atomowej. Zabija ptaki, a są takie miejsca na świecie, gdzie specjalnie podpala się maszty sieci 5G. To tylko wybrane z wielu tzw. fake newsów dotyczących nowego standardu telekomunikacyjnego.
Polska wygląda, powiedziałabym, bardzo restrykcyjnie pod tym względem, ponieważ jak się mieliśmy okazję dowiedzieć wczoraj, w Polsce obowiązkowym pomiarom przed uruchomieniem podlegają wszystkie stacje bazowe, wszystkie. I dla kontrastu w Niemczech mierzy fizycznie zaledwie 1% tego typu instalacji.
Między innymi o negatywnym oddziaływaniu fake newsów, ale również o tym, w jaki sposób określany jest minimalny bezpieczny poziom promieniowania nadajników sieci 5G, dyskutowano podczas konferencji Fale radiowe są niewidoczne, co robimy, by były transparentne normy i regulacje. Okazuje się, że w tej kwestii polskie rozwiązania są bardzo restrykcyjne, a wykorzystane rozwiązania techniczne bardzo bezpieczne.
Wartości pól elektromagnetycznych w środowisku są niewielkie, średnie poziomy to są wartości rzędu 2, 2,5 V na metr, przy wartości granicznej tej najniższej 28, czyli na poziomie około 10% wartości dopuszczalnej.
Niestety postęp technologiczny w kontekście pojawiania się nadajników 5G wywołał dyskusję i prawdziwą burzę licznych teorii dotyczących zagrożenia, jaki ze sobą niesie. Posługiwanie się niesprawdzonymi lub zupełnie pozbawionymi pokrycia wiedzy naukowej teoriami jest niczym nowym, co widoczne jest nie tylko w przypadku 5G, ale również na przykład szczepień, które mogą uchronić nas przed ciężkim przebiegiem i śmiercią z powodu zakażenia koronawirusem.
Dyskusje z tym mijają się z celem. Jeśli ktoś wierzy w fake newsa, czy tylko pod kątem szczepionek, czy pól elektromagnetycznych, czy czegokolwiek, ma to zakorzenione w głowie, bo ma taką koncepcję, mimo tego, że tezy ku temu są średnio udowodnione.
Jedno jest pewne, bez względu na siłę fali pojawiających się raz za razem fake newsów, nie powstrzyma ona rozwoju usług 5G. Tylko pod koniec 2020 roku na świecie były już 264 miliony abonentów usługi 5G, a w ciągu najbliższych 5 lat szacuje się, że będzie ich kilka miliardów.